Siemanko, witam Cię już w szóstym odcinku z serwera Rubinum, a oto postacie, na których dropiłem Cor Draconisy. Udało mi się ich wydropić ponad trzysta pięćdziesiąt sztuk. Nie zawsze mi się chciało, no ale coś tam może wejdzie nam, za chwilę się przekonamy. Wziąłem się na tą alchemię, ponieważ wydawało mi się, że będzie to jeden z najlepszych sposobów na zarobek. W taki sposób, no jeśli ogólnie coś mi wejdzie ciekawego, sprzedam po prostu tą alchemię, kupię ekwipunek, no i następnie zrobię sobie kolejny taki mini challenge. Jeśli chcesz mi jakoś wspomóc w tym, to każdy like, każda łapka w górę to jeden Cor Draconis w kolejnym odcinku. No i tak jak wspomniałem wcześniej, jeśli coś mi wejdzie ciekawego, sprzedam to po prostu, kupię za to ekwipunek, no i następną alchemię po prostu zostawię już tylko i wyłącznie dla siebie. Rewelacji takiej nie ma, no w sumie wszystko po jednej sztuce weszło. Jeden legendarny według kamień to jakieś trzysta K K, no i na tym rubinie trochę zarobię, sto pięćdziesiąt łącznie, coś w granicach sześćset. Odbieram nagrodę za księgi klątw, pięć procent szybkości ataku na B M A się przyda, a ze szkatułki tylko księga lidera. Tyle już tych książek mam, że trzeba będzie zabrać się za konkretne ekspienie. Kupuję właśnie fajną lwią tarczę, pięć bonów, dwadzieścia D T, dwadzieścia grota, sto czterdzieści osiem K K i gitara. Podczas robienia misji poleciał mi rogowy dziesięć na błyskawicę, super, w sam raz na grotę i nie będę musiał wydawać kasy. Tym razem kapelusz kardynała dziesięć na błyskawicę, w sam raz na handel. Zakupiłem sobie dwa kamienie dusz, uchylenia oraz krytyka. Będę sobie wkładał do zbroi. Na początku trzeba będzie wyczyścić sloty. No i pierwsza próba leci sobie kamień uchylenia, poczarujemy trochę. No i nie weszło niestety. No to tym razem patrzymy, K D krytyka wejdzie. No również nie weszło. Jak pech to pech. Nie ma lipy i sześćdziesiąty piąty level. Zakupuję właśnie naszyjnik dwa K H P, sześćdziesiąt pięć K K, dobra cena, bierzemy. Na serwerze odbywał się fajny event, pięć w jednym, czyli event chaosu. Polegało to na tym, no, że było pięć metinów w jednym, no i można było sobie ładnie zarobić. Tutaj już wbijamy pięćdziesiąty level na surce, nasz dropek i elegancko, cały czas do przodu.
Zabieram się właśnie za otwieranie skrzynek Juntori, Juntori czy jak to tam się mówi. dwadzieścia pięć sztuk będziemy sobie otwierać oraz jedną złotą. Za chwilę się przekonamy, co z tego leci. Ogólnie chciałbym, aby poleciały mi jakieś zmianki, pet, ponieważ widziałem u innych youtuberów, jak otwierali, no mieli farta, nie powiem, no fajne rzeczy leciały, no a, a mi co tam poleciało? Sztylety, no pecik, pająk, miksturka, no nie jest źle, ale dupy też mi nie urwało. No, kolejny syf, szpony, o szarfa to już jest lepiej, petardy, kolejna miksturka, no nie jest źle, no, cały czas jakiś syf leci. O, buty wiatru się przydadzą na pewno, to tam dla peta takie tam śmieci, ale to widziałem, że po jeden K K nawet schodzi. Pierścień teleportacji, fajnie. Tutaj jakieś odpały, skrzydła, no i ze złotej tak samo syf mi poleciał. Teraz trochę się pobawimy, poczarujemy, będę otwierał skrzynki trafem, co z pierwszej powiększony skład, to takie tam no. Nie, kolejne bierzemy rybie wnętrzności, no to też niezbyt bardzo. O, teraz no dwa na dziesięć takie. Dłoń to też mi niepotrzebne, <laughs> jeszcze lepiej, ale hajs ucieka. Spirala czasu, to nie, to też mi jest niepotrzebny piąty, bo no za dużo kasy, dobra, to bierzemy. A kolejna skrzyneczka leci, no niestety. Przywołanie, to nie chcę tego. O, to jeszcze <laughs> lepiej mi poleciało, odpał jakiś, miedź, pedek, dobra, biorę pedeka. Może kolejna będzie lepsza, trzecia ręka. Nie, nie, niepotrzebne mi to, bo mam w tym shopu. Kolejny odpał, pierścień. A nie chcę, tego też nie, pelerynki, to mi się nie przydadzą, szkło. A, ale lipa trochę, no zmiana nazwy potrzebne, to też również nie chcę tego. Cały czas jakiś syf mi leci, a jak siano ucieka. Dobra, no i ostatnia próba, co nam poleci, szkło to nie potrzebuję również, tego też nie chcę. Też, no i niestety pedek tylko został. No, trochę siana poszło na to wszystko, ale tam fajnie się otwierało chociaż. Sporo już mi się nazbierało tych setek, pedeków i tych ryb jeszcze mam z poprzedniego tam kręcenia. No to czas najwyższy wbić jakiś tam level, ale to się zajmę tym później. Jako już mam sześć egzo, to postanowiłem sobie podnieść ochronkę, bo jest najbliżej G. No to walimy sobie. O, jak fajnie nawet wchodzi. Elegancko jest M osiem, no coraz bliżej G. Później tylko właśnie na P, ale mi się wydaje, że szybciej to pójdzie elegancko. To już by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. A teraz wyniki konkursu.
Kto tam wygra? Zobaczymy. Kamil H. Biorę udział, alright. No i elegancko. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!